Y, siema widzowie, z tej strony Artuo dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pierwszy, ra-, pierwszy odcinek multiplayer, y, w którym się witam.
Tak. Tak jest.
E, gramy od początku Backrooms, ponieważ Matiemu zwaliło się konto stare i stworzył nowe konto, więc od nowa będziemy grali.
Stworzyłem nowe konto.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najprawdopodobniej szybko wszystkie ro-, levele te wszystkie zrobimy, bo już znamy. A potem do fun.
No mniej więcej znamy.
Do fun dojdziemy około gdzieś. A potem ten. Jak nazwiemy ten? Nasz lobby. Nasze lobby.
Zobaczymy.
No ale jak nazwiemy nasze lobby?
Artuo i Mati.
Artu... Artuo... Artuo i dwa zero dwa cztery i Mati. No tyle wystarczy. I normal. Będzie normalny. Nie będziemy grali na łatwym, bo to będzie wtedy za łatwe. Start game.
No właśnie.
Dobra, czas start. Nie gadamy przez grę, zapamiętaj. Dobra, jestem.
Przez grę nie.
Powiedz coś.
Siema.
Dobra, myślałem, że gadasz przez grę.
Zrób o tak, Artur. Pokaż to. <laughs> Co pisze u mnie?
<laughs> Pokaż I D, kurde!
Co pisze u, co pisze u mnie?
Pokaż I D! Małpa... Małpa Mati siedem osiem pięć trzy, a u mnie?
Artuo dwa tysiące dwadzieścia cztery.
No i idealnie, lecimy, chodź.
A co to znaczy Artuo?
To jest od mojego imienia.
A.
A dwa tysiące dwadzieścia cztery to rok e, rozpoczęcia kanału.
Aha.
A, jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał takie filmy, e, to napiszcie w komentarzu, o kurde drzwi, e, co napisać. Hashtag Artuo i Mati. Potrzebujemy jeszcze klucza.
Aż tak. Artur, Artur, chodź do mnie, pokażę ci coś.
Gdzie ty jesteś?
No przy drzwiach.
A, tutaj.
No po tak.
Jak?
Q i E.
No, no i...
O tak, pomachaj głową.
Nie widać. Nie widać.
Dobra, no to idziemy.
Chodź tędy.
Dobra.
A jak się biegnie?
Shift! No właśnie. O, jest, mamy.
Raczej to my już szybko przejdziemy te levele.
No już pierwszy level prawie, że zaliczyliśmy. <clears throat> Bierę klucza i lecimy dalej. Dawaj, lecimy. Kurde, gdzie to wyjście?
Nie mogę znaleźć go.
A ja mogę? Też nie mogę.
Ja tylko drabinę znalazłem.
Mhm. A ja szukam ciągle. O, chyba blisko jestem. Tak, jestem blisko, już jestem.
A jak ty wyjdziesz, pójdziesz do wyjścia, to mnie też tam zaktualizuje?
Kur! Spadłem!
Co? Co?
Spadłem. Wiesz co, resetuję level. Będziemy mieli wszystko otwarte, ale zresetuje nam level.
Dobra. Artur, czego to musiałeś zrobić?
No bo musiałem, gdzie ty jesteś? A tu. Chodź tu.
Artur, zrób o tak. Pokaż swój etykiet.
Podaj! Pokaż swoje I D, kurde!
Pokaż swoje.
I D.
Ja pokazałem.
I D pokaż.
No to po- odwróć się.
Uciekam!
Bić.
Tu jest. No ja?
U kurna, ale nie.
Już lecę, lecę. Zepsułem minigierkę, to już lecę po Polina i idę do ciebie. Już. Masz. Proszę bardzo.
Kur.
Na dół patrz, na dół patrz. Popatrz na dół. Będziesz miał. Jewkę nawalaj. O!
Okej, chodź.
A to jest horror?
No a jak myślisz?
A siedemnaście złotych byś pożyczył na, na grę?
Jaką?
Simulator.
Jaki?
No, no Granny.
No tak, kurde, nie wiem, zobaczymy.
Dobra.
Kurde, daj mi przejść! Daj mi przejść! Chamie!
Co?
Chamie!
Dobra.
To ja mam almonda i latarkę, a ty nie.
Żartowa. Co ty masz?
Almonda i latarkę. Tutaj też jest.
Ile masz amondów?
Latarka tu jest. W szafce. W szafce tu. O tu. O tu, w tym momencie. Nie będzie.
To daj.
Nie dam.
Daj.
<laughs> Nie.
No a ile masz latarek?
Wie.
No daj.
Co jest? Zepsułem grę. Nara. Za tobą.
No Artur. Artur, a może grać z Granny Simulator?
Czekaj, czekaj. Zielony, czerwony, żółty, niebieski.
To to windą to steruje.
Ja. A kto inny miałby? Dobra, dawaj, lecimy po klucze jak najszybciej. I znowu będzie tak, kurde, jak w poprzednim odcinku z tych leveli, że kurde, chłop nie będzie nam dawał przechodzić, kurde, do, do wyjścia.
No właśnie.
Chłop.
Mama Monda. Artur!
Co?
Nie zamykaj mi drzwi.
Nara. O, dwa klucze od razu. Latarka.
Tutaj jest, jest Skinsealer?
Tak. Nie ma tu nic. Nie ma tu nic. Ale jest Skin Stealer za tobą!
On mnie dorwał, ja pier... Dziele. Artur, żyjesz?
No żyję, żyję.
Weź moje rzeczy.
Za chwilę. A co miałeś?
Latarkę i trzy albo cztery amondy.
Dobra, najpierw. WON!
Kto to?
Skin Stealer.
Artur, da się to gwizdać?
Nie, nie da.
Uuu.
Masz tutaj raz, dwa, trzy, cztery rzeczy. I teraz wchodzimy do egipskich ciemności, w których...
Latarkę miałem też?
No, dałem ci. Nie mam w ekwipunku twojej latarki. Jak ja nienawidzę tutaj być!
Nie lubisz?
Nie, nie lubię. Ja nienawidzę!
Gdzie ty?
Polazłem szukać dalej windy.
A szkoda, że to się nie da gwizdać. Tu jest też wiele minusów.
Niby... I dlaczego nie? No, szkoda.
No bo... Inside jest lepszy Backrooms.
Szczerze, ale nadal klimat otrzymuje Escape. Nie no, moim zdaniem Escape akurat jest lepszy. Siema. Czemu poszedłem, uciekłeś z góry? Leży z dołu. Szukaj drzwi, gdzie, gdy goni cię Skin Stealer.
A co to będzie winda?
Tak, gdzieś tu jest winda. O kurde! O kurde!
U ciebie jest Skin Stealer?
Był.
Two thousand years later.
Jest, jest, jest. Lecisz. Naciśnij te czerwone guziki. F-ką. F-ką oczywiście. F-ką. Ja pierdzielę!
Daj mi moje rzeczy. Daj mi moje rzeczy teraz.
Dobra.
Daj moje rzeczy. Oddaj. Oddaj moje rzeczy.
Czekaj, czekaj, zamknijmy się.
Ale tu nic nie ma. Chodź. Tu nic nie ma. Daj latarkę.
Tak?
Latarka.
Zgadza się?
Mm, jeszcze ja parę almondów miałem.
Ile ty miałeś? Ja miałem ra... Jednego chyba miałeś.
Nie, ja nie miałem.
To masz.
Dobra. Wystarczy. Miałem więcej, ale co tam.
A to będzie ten pająk?
Jaki pająk?
O, co to będzie?
Tu jest The Hub, to jest ten, to gdzie jesteśmy bezpieczni. Ze wszystkiego. Pierwszy jest, pierwszy jest z polskiego, drugi, następny jest z matematyki, ostatni jest z angielskiego.
A.
Angielski oczywiście najłatwiej, najłatwiejszy.
Gówno prawda.
I dla mnie tak. Mhm.
Lep, lepszy jest polski lub matma.
Ja nie lubię akurat polskiego, ja nie jestem dobry jakiś polski.
Ja wolę matmę.
Dobra, idziemy, chodź. Chodź tam. Tam, stamtąd, gdzie wyszliśmy.
Nie zamykaj mi drzwi.
<laughs>
Kurna. Artur wypadł. Wypierdaj. Artur. Ty paku.
I D poproszę.
No wypierdaj, Jezu.
<laughs> I D poproszę. I D. Złe I D, do widzenia. <laughs> I D.
Artur!
Poproszę I D. I D poproszę.
Wypierdalaj. No pokazywałem ci.
Jeszcze raz. I jeszcze jeden raz złe I D. <laughs>
Artur, chodź tu. No idź tam.
Ej, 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 ej.
<laughs>
Ja.
Gdzie jesteś? A tutaj, siema. Jak tam życie? Siema, jak tam życie? <laughs> Kurde, zdążę! Ja nie mogę!
Teraz te do dupy bramy będą. Artur, jak to ty otwierasz?
Trzeba wejść najpierw to. O cholera! O cholera! No to pięknie. O, to giniesz. Dobra, jednak nie. Nie wiem, jak to udało, jak to by się udało. Almond. Nie, wcho- nie idź tam. Ej, szczerze zdążyłem. Okej. O! Gdzie to jest? Okej. Siema, Smiler! Jak tam życie?
To jest horror?
No, a jak myślisz?
Zabierz moje rzeczy.
Nie mogę! Ja pierdzielę, prawie zginąłem. No kurde! Smiler. Gdzie jest najbliższy stamina? <gasps> O! Nie, wcale nie jest tak, że zginąłem. O kur...
No.
E, przejdźmy przynajmniej do station, kurde. Dobra, nie mam już białego. Dobra, jak najszybciej.
Nie ma czasu.
Dawaj, do końca, do końca! Dawaj tu.
Nie, nie idę.
Ale ja ciebie potrzebuję, abyśmy przeszli do kolejnego. Albo bez ciebie, tylko że będziesz musiał zginąć.
Siema Skinsirery.
To nie są skin stealery.
Smajrery, siema Smajrery.
No, chamie.
Co ja?
Chamem jesteś.
<laughs>
Ty, bo ja nie mogę otworzyć chyba. Ej, otwórz, bo ja naprawdę nie mogę otworzyć.
No, nie możesz? A weź mnie zamknij.
Poczekaj. Mateusz, weź otwórz to.
No nie, jak nie możesz otworzyć, jak otworzyłem?
Nie wiem dlaczego, może przez chwilę nie można.
Kurno.
Zginąłeś?
Nie, wypadł mnie.
Okej, to ja bez ciebie przyjdę.
Two thousand years later.
Jest, udało się, znalazłem.
Dobra.
Dobra, lecimy do station i kończymy.
Na dzisiaj?
Tak.
Ja sobie kupuję Granny Simulator.
Okej.
Ja bym sobie pograł.
No szybko, bardzo szybko, bardzo.
Czego bardzo szybko?
Abyśmy jak najszybciej skończyli. Kurde, chyba z dwadzieścia minut nagrywania mam, nie wiem.
A da się to zmontować?
Da się, a dlaczego nie?
A ja do ciebie wyślę fi film, co, ja, co mi wyszedł i byśmy byś mi zmontował i wyślesz do mnie.
No dobra. W ogóle w następnej ak- aktualizacji poprawi chłop. E... Dobra, biegnij, biegnij, biegnij.
Od, kiedy ta gra wyszła w ogóle Inside the Backrooms i Escaped?
Nie wiem. Ale niedawno.
A to jest nowa?
Nie. Tu. Tu! Dobra, udało się. Dobra. Mati, wiesz co teraz robimy?
Kończymy.
Kończymy. Nara.
Tak, na razie.
E, do następnego odcinku. Będziemy się widzieli za tydzień chyba około. Nie wiem kiedy. Nara.